Siemaneczko, ludziska, jest strony wasz host Max Migać w kolejnym odcinku A Shelter... A Shelter The Full of Cats. Mieliśmy chyba iść do Shed. Tak, do Shed. Mamy tu plagę gekonów. To bardzo ważne zwierzęta, które pomagają zrównoważyć ekosystem, ale tutaj są niebezpiecznie. Tu jest, tutaj jest niebezpiecznie. Kotom nie wolno się do nich zbliżać, ani co gorsza zjadać ich. To może być śmiertelne dla kotów, dlatego musimy zadbać, że te małe stworzonka dal- wyszły daleko stąd. Gdy skończy, spotkamy się w domu, będę potrzebowała e, wszelkiej pomocy przy tych bezdomnych kotach. Okej. Mamy tu zbierać gekony, jest dwadzieścia gekonów. I oczywiście nie mówiąc o tym, że jeszcze są wszędzie koty. No ale to tak mniejsza o to. O fuj. Wiedziałem. O. Te... E, Biscuit, Rusty and Willow. No. Kro, a krowa też się jakoś nazywa? Krowa, krowa, nie, ma Bell. Ma tam jakiś gekona? Ale na pewno na ścianach będą... E, ten... E, naklejki kotów wszędzie, jak zawsze. Haha, to też jest. <laughs> Haha, wiedziałem. To też jest kot. Just a cat. To było takie logiczne, że te koty będą w butach. Nie ma tak, że jak włączę latarkę, to będzie nagle kot? Ja, ja wiem, że o, tu jest jakiś ranger, ale nie widzę, żeby tu był. Może by kiedyś był. Bo to też jest możliwe. No, a jest, je, jest kot już w bucie wcześniej. O nie, zaś ten, zaś ten łajza. Może, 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 może mi się wykluje. Zaraz z nim pogadamy. Czego chcesz? Pepeto. Polowanie na gekony może być bardzo zabawne, ale nie, ale nie wiedziałem, że to niebezpieczne dla kotów. Myślałem, że to niebezpieczne tylko dla gekonów. <laughs> As you say. Okej, dobra, mam jednego ukrytego kota. Już nie. E, zostały nam... Gekony mamy wszystkie! Więc zostały nam tylko ukryte koty? Nie, czy nie, zwykłe koty. Dobra. Szybko nam poszło. Yy...
Wiedziałem, że tu będzie jeszcze jakiś kot. To jest logiczne, nie? To jest pełno siana ktoś wysypał. No to jakiś, nie wiem, kota. O! I jedziemy. I ostatni kot. I mamy całe załatwione. O Boże, ile tu jest? sześćdziesiąt pięć kotów, dwadzieścia gekonów i sześć ukrytych. Okej. Te gekony są dość łatwe do znalezienia, czyż nie? Jeszcze robię takie pać, pać. To był kot? Wiedziałem. Już, już mam takie doświadczenie, jeżeli chodzi o to, autor miał na myśli. Nie, widziałem cię. Coś... A, tam była jakaś paćka. Bo rozmazałem jakiegoś gekona. To tak brzmi, jakbym te gekony y, y, zasadniczo rozmazywał. Wiedziałem, że na tym obrazku będzie kot. Na obrazku jest kot. Kot w załączonym obrazku. Wiedziałem. To było dość logiczne. Ej, my go znamy! O Boże, to jest ten kot z... Y, e, The Castle Full of Cats. Tak, musiałem sobie przypomnieć, z jakiej to części było. Bo się nie pamiętało. Okej, mamy wszystkie gekony. Zostały nam dwa ukryte koty i cztery standardowe. Dobra. Wiedziałem. Jakieś kieszenie nie powinno to być? Jakiś kot wyskoczyć? Okej. Pierwszy raz e, tu mam w ogóle... O, wiedziałem. Warto było popatrzeć na... Okej. Nie, nie spodziewałem się, czego nie klikłem.
Jest stara książka? Nie. Jeden ukryty kot i jeden zwykły kot. Okej. Nie ma jakiegoś kota ukrytego w obrazie? Tu miałem już tyle obrazów, że chyba wystarczy, nie? Hmm, trzeba się po prostu naklikać, dobra. To nie będzie problem. Okej, żarówka. Okej, może gdzieś tu. Nie, lupa. O! Mamy kota i teraz gdzie jest ukryty? Ja tam klikałem. Okej, to zasadniczo mamy chyba wszystko. Możemy stąd spadać. A tam jeszcze nie możemy przejść. Ach, nie mówcie mi. Czy mogę po prostu tam z automatu się przenieść? Czy ta gra zrobiła mi zaś to ten same bagno? Tak. Eee... Jakoś to jest to, że mapa nic ci nie czytało mi przynajmniej? Tak, tak, całe szczęście, że on zapisuje po wykonaniu zadań. Miałem iść chyba do góry. A, jesteś. Karma dla kociąt jest, yy, jest już dostępna. Jeżeli chcesz, no możesz teraz nakarmić nowonarodzone kocięta butelką. Musisz też e, zabrać z pudełka lekarstwa, które zostawiłam w domku na drzewie, za stodołą. Koty w pokoju kwarantanny potrzebują ich, by wyzdrowieć. Dzięki Bogu lekarstwa e, dla ciała. Chciałbym, żeby miłość leczyła rany duszy tak samo jak natychmiast jak lekarstwa. To znaczy, że miłość leczy wszystkie rany, ale wymaga czasu i cierpliwości. Te cechy są również częścią miłości i troski, prawda? Okej. Więc muszę tu iść. <laughs> Okej. sześćdziesiąt osiem kotów i dwa. No, zrobił mi, zauważyłem, że gra ma pewien błąd. Czasem jak e, wracasz, bo ci się quest uaktywnił, wracasz z powrotem, stajesz ekran. No to jest taki... Trzeba wtedy przeczytać grę, a to jest ciekawy błąd, który ja mam. Oczywiście będzie kot w bucie. O Boże, co tam jest? No tam jakieś mini koty pewnie będą. To się nimi zajmiemy, żeby potem nimi marnować za dużo czasu. Zielone koty, o nie.
A, tu był domek na drzewie, jest, dobra. To potem do niego wejdziemy. Było za dużo ko- tych kotów na centymetr kwadratowy, tak? Mój komputer ma dość kotów. A ja mam dość tego cienia, które nie... <laughs> No niestety tak to jest czasem. Że słońce postanowiło zaatakować w najgorszym momencie. Dobra, miejmy to z głowy. Mm, ma kota w skrzynce? Mamy wejście do ogrodu, którego pewnie jeszcze nie możemy wejść. Idziemy pewnie później. Jest. I są wszystkie ukryte koty w main path. Hidden main path, okej. Okay. Ok. Dobra. To i... To są te, ten koń i, i krówka, którą brakowało w stajni. Ciekawe. Mm. jedenaście kotów to jest bardzo dużo kotów na centymetr kwadratowy. Wiedziałem. To wygląda kot. Why you clicking? Why you do this? Grzyb, grzyb, grzyb. Widziałem. Nie mogłem po prostu kliknąć tego kota. Ten kot był tak łatwo zauważalny. O, wiedziałem, że będzie gdzieś w tych chaszczach. Yy, nie ma jakiegoś kota wystającego z drzewa? Cztery koty to dużo. Podejrzewam, że jakieś mikrokoty mi brakują. Lub koty schowane w jakichś miejscach, które człowiek normalnie nie, nie domyśla się, ponieważ to jest złożone z kotinium. Kotinium, bardzo potężna ruda. Uuu, Nie, są, są en face. Na oczach nie widać, jak to zawsze powtarzam. One są gdzieś en face, te koty.
Okej. A naprawdę ich nie widzę. Kompletnie. Jakieś drzewo musiałem ominąć. Jakiś drzew. Nie, na tym horyzoncie ani w chmurach nie widzę, żeby były koty. A i serio, serio? Koty kliknięte są na niebiesko, dobra. Względem danego, względem danego scenariusza. Nie ma problemu. Nie ma dla mnie problemu. Strollowało mnie kot. Gdzie są te koty? Dobra, dalej. Tu był kot? Okej. Moje oczy. Moje oczy nie widać kotów. Byłoby super, gdybym znalazł jeszcze jednego. No cholerne kunie. Wokół tego kunia, kurde, wszystko mi gdzieś znika. To tylko wina kunia. No wiesz, że na dwie litery, nie? Kuń. Ja myślałem, że znalazłem, ale nic nie znalazłem. Dobra, trudno, sz, sz, pomaga mi. No wiesz, no trudno byłoby domyślić, że twoje jabłko to kot. Co jeszcze może kłoda kot, topór kot. Pewno coś jeszcze jest. Dobra. Standard. Padam stąd, <laughs> nie chcę już tu być. O, siemano. Biorę też lekarstwa, ponieważ mam e, e, F I V i F, F E L V. Ale poza tym jestem po prostu normalnym kotkiem. Po prostu nie lubię być na badaniach. Ludzie mają szczęście, że mają pchły. <laughs> Aha, mam znaleźć e, pakunki z lekami, okej. Jak na razie zna znajduję ukryte koty. Ja wiedziałem, trzeba patrzem patrzeć na tam obrazki, naklejki i koty. Znalezione koty robią się zielone. Dobra, o, mamy. To jest kot! Słoneczko! <laughs> Kocio chmura, wiedziałem. To akurat jest, było proste. Trzy paczki z lekami mam znaleźć. Xa widzę, haha. I te naklejki z kotami. Ja przypadkiem w bucie? Mhm. Ten kot jest. Kot zaraz kogoś pogryzie. Gryzące. Okej. Mamy. Ale i tak jestem tutaj po to, by znaleźć wszystkie koty. To był dość prosty kot. Kot w kuwecie. Dobra, teraz na pewno gdzieś tu na tapecie będzie jakiś jeszcze kot, bo to byłoby niewykor- okropne, niewykorzystane miejsce. No, gdzieś są koty. O. E, jedziemy. Okej. Tea house. Tree house. Fajny, jest, jest ten kot właśnie, ten najfajniejszy, najfajniejszy kot stąd. Mm, powinien być jeszcze taki długi, nie? Zasadniczo powinien być taki. <laughs> Dobra. Mm. Coś mi tu mruczy. Eee, nic, mam tylko znaleźć koty, dobra. Tu jest takie ambulatorium, gdzie są koty, okej. Wiedziałem, że to będzie ukryty kot, to jest oczywiste. Okej.
Aha, gdzie są koty? Też jakiś kot jest. Tu jest ruch kota. Kot w lekach. A ta muzyka była, tylko ktoś dodał do niej em, mruczenie, dobra. Uff. To było dość proste. O proszę, już prawie wszystkie koty. Gdzie znajdę jeszcze jednego? <laughs> Brakuje mi ukryty kot. Znaleźć się ukryty kot mi brakuje wpierw. Okej. All hidden kot w recovery room. Dobra. Gdzie mam iść? Tu gdzieś. Okej, to jest jakiś pokój. A, i tu jest o tych... Yy, o tej chorobie całej. Yy, tu? Yy. <laughs> Dobra, my sobie to zostawimy oczywiście w następnym odcineczku. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. Cześć, czołem, po następnego. Na dole wszystkie linki w opisie, góry kart na poprzednie odcineczki, które was zapraszam. Cześć, czołem, pa do następnego. Cześć, fajnie było, pa, następnego, pa.